W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń poinformujemy Was o problemie w realizacji smart kontraktów na HashPack. Opowiemy o zapowiadanej aktualizacji na SaucerSwap oraz wspomnimy o karcie Visa plus FTX. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcamy do lajka, subskrypcji, komentarza. Na wstępie tylko chciałbym przypomnieć, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Crypto Royale przybywa do Avalanche. Od 15 października użytkownicy Crypto Royale będą mogli rozpocząć rozgrywkę oraz zdobywanie tokenów ROI i AVAX. Gra Crypto Royale jest stuprocentową grą przeglądarkową, która nie wymaga NFT oraz żadnych inwestycji. Już 12 października odbędzie się wydarzenie Sustainable Blockchain Summit LATAM. Wydarzenie zostanie zorganizowane w Kolumbii, w miejscowości Bogota. Filecoin zapowiada, że będzie to wydarzenie pełne rozmów i dyskusji dotyczących technologii blockchain. Zone informuje o nawiązaniu partnerstwa z Gekofam. NFT Gekofam zostały już aktywowane na Zone. Dash Direct informuje, że płatności przy użyciu tej aplikacji są możliwe w ponad 155 tysiącach lokalizacji na terenie USA. Dodanie dodatkowej warstwy bezpieczeństwa do konta Binance jest zawsze mądrym posunięciem. Jednym ze sposobów na dodanie kolejnej warstwy jest implementacja YubiKey, które będzie pełniło funkcję 2FA dla konta użytkownika. Konfiguracja YubiKey została opisana krok po kroku w artykule załączonym do tweeta. Bitmart Exchange zapowiada nowy listing. Na Bitmart Exchange wkrótce pojawi się token Hyper. HyperChain X jest projektem, który tworzy pierwszy w pełni gamingowy rynek NFT. Sklep internetowy CoinVigilant informuje, że płatność za pomocą kryptowaluty Litecoin jest najczęściej wybieraną formą płatności przez ich klientów. Sieć Litecoin jest szybka, niezawodna oraz bezpieczna. Juno informuje, że Liquid Staking tokenów Stride jest już dostępny na Osmosis. Możliwość depozytu została już włączona, a premie aktywowane. Pula odnotowała szybki wzrost płynności do 426 tysięcy dolarów w ciągu ostatnich 48 godzin. Token PNG jest oficjalnie dostępny na Coinbase. Pangolin wystartował jako jedna z pierwszych zdecentralizowanych giełd na Avalanche. 100% tokenów PNG zostało przydzielonych społeczności, 5% trafiło w formie airdropu dla użytkowników Uniswap i SushiSwap, a 95% tokenów zostało przekazanych w formie nagród za wydobywanie płynności. Osoby zainteresowane Pangolin zachęcamy do zapoznania się z całą serią postów udostępnionych na Twitterze tej giełdy. HashPack zgłasza problemy w realizacji smart kontraktów. Deweloperom HashPack wydaje się, że może być to problem dotyczący całej sieci Hedera. Zespół HashPack pracuje nad rozwiązaniem problemów wspólnie z Hedera oraz SaucerSwap Labs. BobblzNFT nawiązało współpracę z Epix, aby stworzyć fantastyczne doświadczenia dla całej społeczności BobMob, Flow oraz Dapper. Drop NFT Bobbles możecie sprawdzić pod linkiem załączonym do tweeta. We wtorek zostanie opublikowana specjalna oferta dla posiadaczy Bobbles.
SaucerSwap to DEX skoncentrowany na traderach. Następna aktualizacja interfejsu użytkownika SaucerSwap usprawni poruszanie się po rozrastającym się ekosystemie DeFi na Hedera. Visa informuje użytkowników o możliwości korzystania z płatności za codzienne zakupy, inne towary oraz usługi przy użyciu kryptowalut. Używając karty debetowej Visa plus FTX można płacić 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku. Więcej o karcie Visa plus FTX dowiesz się, odwiedzając stronę, do której link został załączony w wpisie. Projekt Replay został kolejnym partnerem startowym Theta MetaChain. Replay rozpocznie testy w sieci testowej MetaChain. Replay czeka z niecierpliwością na dalszy rozwój swojej współpracy z Theta MetaChain. Wersja 0.4.0 beta Starshell została właśnie opublikowana dla użytkowników iPhone'a w Test Flight. Interfejs portfela jest teraz dostępny w natywnej aplikacji Safari. DApps może być używany w obu widokach. Takie podejście oznacza, że użytkownicy mogą wybierać między osadzonym eksploratorem, DApp lub rozszerzeniem przeglądarki. Bepro Network informuje, że przepustka licznika z Moonriver do Moonbeam nie działa poprawnie. Użytkownicy proszeni są o nieusuwanie swoich tokenów, dopóki Moonbeam nie ogłosi oficjalnego komunikatu o rozwiązaniu tej sytuacji. MoonbeamNetwork informuje, że nowa propozycja grantu została opublikowana przez zespół BeamSwap. Moonbeam zachęca do odwiedzenia Polkassembly, aby poznać wszystkie szczegóły dotyczące tego grantu i przekazać swoją opinię. Interchain Foundation informuje, że kilka zespołów i indywidualnych współpracowników pracuje wspólnie nad stworzeniem protokołu Inter-Blockchain Communication. Zespół IBC Interchain Foundation jest jednym ze współpracowników pracujących nad specyfikacjami IBC oraz wdrożeniem IBC Go. Osoby zainteresowane tą tematyką zachęcamy do sprawdzenia całej serii postów. Po uruchomieniu Avalanche Banff więcej niezależnych zestawów walidatorów będzie wymagało elastycznej walidacji i podsieci. Avalanche zachęca do śledzenia ekonomicznego bezpieczeństwa podsieci i eksplorowanie swojej sieci za pośrednictwem rozwiązania Valtio. Axelar Network stwierdza, że multichain definiuje przestrzeń kryptograficzną. Współzałożyciel i dyrektor generalny firmy Axelar, Sergey Gorbanow, szczegółowo opisuje, w jaki sposób crosschain pomoże konstruktorom uprościć wrażenia użytkowników i zapoczątkować szerszą adopcję kryptowalut. Osoby zainteresowane tym, co powiedział Sergey Gorbanow, zachęcamy do zapoznania się z całym artykułem na stronie Cointelegraph. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli uważacie materiał za wartościowy, zachęcamy do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!